Dzień dobry Państwu. Chciałam dzisiaj krótko opowiedzieć o roli bieżni wodnej w rehabilitacji psów po zabiegu T P L O, Tibial Plateau Leveling Osteotomii, to jest osteotomii wyrównawczej plateau piszczeli u psów z zerwanym więzadłem krzyżowym przednim. Jak wygląda rehabilitacja po T P L O? T P L O jest poważną operacją ortopedyczną wykonywaną u psów po zerwaniu więzadła krzyżowego przedniego, jak już wcześniej wspomniałam. I po zabiegu kluczowe są przywrócenie prawidłowego wzorca chodu, stymulacja propriocepcji, czyli czucia głębokiego, zapobieganie zanikom mięśniowym, sztywności stawów, przykurczom ścięgien i więzadeł. Reedukacja chodu. Jak pomaga w tym bieżnia wodna? Wymusza równomierną pracę kończyn. Dzięki wyporności wody i powolnemu tempu bieżni pies uczy się ponownie stawiać operowaną kończynę, jednocześnie nie unika jej obciążania. Po drugie, redukuje kompensacyjne wzorce ruchowe, to znaczy, że pies przestaje nadmiernie obciążać zdrową kończynę, co zmniejsza ryzyko wtórnych przeciążeń kończyny kontralateralnej, czyli przeciwległej, zapobiegając dzięki temu zerwaniu krzyżowego więzadła przedniego w przeciwległej kończynie. Po trzecie, stymuluje naprawę neurologiczną. Powtarzalne, kontrolowane ruchy wspomagają neuroplastyczność i odbudowę prawidłowego schematu chodu. Po czwarte, zwiększa zakres ruchu w stawie kolanowym, poprawia mobilność operowanej kończyny bez wyre-, bez ryzyka jej nadwyrężenia. W czym jeszcze pomaga bieżnia wodna? W propriocepcji, czyli czuciu głębokim. Propriocepcja to zdolność organizmu do odbierania informacji o położeniu i ruchu ciała bez kontroli wzrokowej. Po zabiegu T P L O u psów czucie głębokie może być osłabione. Pies może nie czuć operowanej kończyny, co skutkuje jej oszczędzaniem. Zanika świadomość ustawienia kończyny w przestrzeni. Bieżnia wodna wspiera propriocepcję, ponieważ po pierwsze, woda daje stały opór i kontakt. Pies cały czas odbiera bodźce z powierzchni podłoża i z otaczającej wody. Po drugie, zwiększa informacje sensoryczne. Różnorodność bodźców poprawia integrację nerwowo-mięśniową. Po trzecie, pozwala na korekcję postawy w ruchu. Terapeuta może ręcznie wspomagać ułożenie kończyny podczas chodu.
A kiedy można wprowadzić bieżnię wodną po T P L O? Zwykle po ściągnięciu szwów od dziesięciu dni do dwóch tygodni po zabiegu. Jeżeli rana jest zagojona, a lekarz prowadzący wyraża na to zgodę. Początkowo sesje w bieżni wodnej są krótkie, trwają od pięciu do dziesięciu minut, z niskim poziomem wody. Z czasem zwiększa się intensywność i czas trwania ćwiczeń. Podsumowując, dlaczego bieżnia wodna po T P L O to świetne narzędzie? Bo po pierwsze, wspomaga reedukację chodu, po drugie, poprawia propriocepcję, po trzecie, minimalizuje ból i ryzyko przeciążeń, po czwarte, przyspiesza regenerację, po piąte, jest bezpieczna i łatwa do stosowania w zależności od etapu leczenia. Dziękuję Państwu za uwagę.